No cóż, może to się nie, nie dostałem, tak, tak, tak.
Dostałem.
Jest. No
Już ochłonąłeś po otrzymaniu nagrody?
wiesz, no nie mam czasu, bo ochłonąć, bo wiesz, kalendarz jest napięty. Tamten tydzień minął tak, wiesz, szyk, jakbym się, wiesz, w poniedziałek wyjechałem, wróciłem w środę wieczorem i to się wszystko dzieje bardzo, bardzo szybko. Eee, swoje sprawy zaniedbuję i jakby to odreagowuję może w niewłaściwy sposób, bo, bo, bo yy, mam bardzo ważne rzeczy do, do ukończenia i tak dalej, a, a, a no, jakby nie wchodzę na, na takie miejsca, gdzie jest, jest hejt wylewany, wiesz, jak, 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 jak szamba tam pompą, tak?
Czas się nie rozciąga.
Także tam, gdzie w moje, w moim już jestem w takim wieku, w takiej, w takim miejscu, w takiej pozycji, że ja, ja się przyjaźnię tylko z tymi ludźmi, którzy mają podobne poglądy, yy, którzy są pokojowi, nie tyle poglądy, mogą mieć inne, ale szanujemy swoje poglądy, może tak.
Z którymi da się rozmawiać o poglądach.
O tym da się rozmawiać, o tym, to ja, to wiesz, jakby, jakby tego, to już wiesz, nie, nie walczę, nie chcę uszczęśliwiać świata, wiesz, i, i, i wiesz, robię swoje po prostu, tak? Ja, a czy to się przełoży? Słuchaj, jakby nie patrz.
A czy właśnie ta nagroda nie jest takim trochę podsumowaniem te, te, tego, tego stylu działania?
Wiesz, to może i tak, ale to jest podsumowanie i start, wiesz, bo jak ja tak teraz myślę już z tych perspektywy tej tygodnia i tak dalej, że no nie wiem, sam wchodząc na scenę tam, za bardzo nie wiem za co, bo wiesz, no ja nie wiem, co ja tam zrobiłem takiego, no nie, nie przypomnę ważnego jakiegoś, nie? O, ale może za wytrwałość taką, wiesz, że jestem tam, wiesz, tyle lat i się trzymam, trzymam tego wiatru. Yy, słuchajcie,
No ale też rozpromowałeś i, i to już mówię nie, nie cukrząc, tylko po prostu obserwując, rozpromowałeś synagogę, ale też Orle, tworząc wszel, wszelkie wydarzenia kulturalne, które zasięg mają międzynarodowy.
wiesz, yy, jak, za, jak, wiesz, kiedyś siedziałem sobie, myślałem tam, jak, co zrobić, żeby, żeby w ogóle ten, ktoś zwrócił świat, uwagę na ten budynek. I to wiesz, moi koledzy świadomie, bądź nie, na półświadomie, bądź nie tego, też w tym jakby uczestniczą, tak? Bo trzeba by było przede wszystkim dostać się do tej synagogi. No dobra, była taka konstelacja gwiazd, zeszło się. Pan wójt nowy, tak? Który już jakoś tam coś zaczął do mnie normalnie się odzywać. Z drugiej strony w tym Fodżu dyrektor nowy. I wiesz, jakieś spotkanie z tym dyrektorem, pogadałem, przetłumaczyłem, o co mu chodzi, że o co mi chodzi i on mi zaufał. I dostaliśmy klucze. I to się od tego w sumie zaczęło, wiesz, te, te siedem czy osiem lat temu, te wiek, prawie kadencję temu, że można było tam wejść, posprzątać, by czuć się tym e, współgospodarzem miejsca, tak, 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 zaczęliśmy robić, zaczęło to się podobać w Warszawie, zaczęło to się podobać w Orli i to chodziło o to, że my przez to, co tam robimy, że się bawimy w tą kulturę, w tą animację kultury, jak to tam sobie tego, No, żeby docierać jak do najdalszych tego.
Jakoś urządzić takie wnętrze, żeby można było wejść.
Bardzo fajny był rok ten covidowy, gdzie nie można było wyjeżdżać. Raptem ludzie odnajdywali tego, bardzo nam się to poszło, tak? Później był ten pokowidowy, ale też żeśmy robili tyle wydarzeń, że wiesz, od, od maja do, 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 sier- do września co tydzień i tak dalej, to poszło. No dobra, no w końcu znalazł się jakiś, no nie chcę powiedzieć idiota, wiesz, że tam zaczął pisać tych urzędników, wymuszać reakcję na nich, bo oni patrzyli w inną stronę, róbcie, bawcie się i jest w porządku, że, że doszło do zamknięcia tej synagogi, tak? Jakby, ale wiesz, no dobra, jest żal taki pierwszy, no zabrali nam zabawkę, nie? Nie, nie możemy nic robić, co tu też, tak dalej, tak dalej, ale to też jakby był impuls. A ja jak mam przeciwności, to wiesz, zaczynam trochę kreatywniej myśleć i tak dalej. No dobra, no to ja wiesz, ja w samochód i gdzie trzeba jeżdżę po całym, tego mi organizowano różne spotkania w różnych gremiach, zaczęło być, zaczęli być słyszalni. E, obudził się, wiesz, no przez te dobre relacje, to, to, to jakby też zbiegło się tak, że jest, jest jakiś rządowy program ochrony zabytków, tak, tutaj wiesz, namówiłem tego dyrektora, coś tam popełnił jakiś wniosek, gmina poparła, dodała dwa procent udziału, wiesz, to wszystko poszło, tak, a że tu Selim był wiceminister kultury, to też było ważne. Jakoś tak się stało, że wszystkie e, cerkwie, które złożyły, i plus synagoga, i plus tego, wszyscy dostali te kwoty, które napisali. A zawsze wszystkim obcinali.
Które chcieli.
Nie wiem, co to się stało takiego, nie będę mówił szczegółów. No ale
No dobrze, a jeszcze jakby wrócić tak do początku, bo śledziliśmy cały te,
no, no, no. No, no.
ten rozwój sytuacji, te wszystkie imprezy, to, że właśnie udało się tą synagogę na nowo otworzyć, a i też mimo zamknięcia funkcjonować.
No, no.
Ale, a jaki był początek? Co cię to w ogóle skłoniło, żeby się tym zająć?
Jeszcze chcesz tam wcześniej?
Człowiek z Orli, która no, ciągle jest taką kolebką kilku kultur, no bo z jednej strony prawosławie, katolicyzm, Ukraińcy, Białorusini, Polacy.
Ale no, no. Tak, tak.
Ty sam przykład mieszanki tychże kultur albo identyfikacji i tu jeszcze mieliś jeszcze...
Jasne. Słuchaj, no sam masz korzenie orlańskie, no, jakby tam nie patrząc.
Tak.
Tylko że ja się urodziłem troszkę wcześniej, to ze dwie dekady pewnie yy, od siebie, wiesz, i to były te inne troszkę czasy. To ja urodziłem się dwadzieścia lat po wojnie, teraz sobie zdaję sprawę, że to były jeszcze żywe rany wojenne. Co to jest dwadzieścia lat? To jest, wiesz, mgnienie oka, jako sześćdziesięcioletni facet. dwadzieścia lat to jak się ma piętnaście, to jest dużo, ale jak sześćdziesiąt to kurde mgnienie oka. Jeszcze te rany, jeszcze to, wiesz, było siermiężność i tak dalej. I wiesz, ja w wieku pięciu lat to już prawdopodobnie sam chodziłem do przedszkola, tak sobie powiem, no bo uciekałem na pewno z przedszkola sam, także wiesz, albo z grupą powstańców, uciekinierów, to też zdarzało mi się. Także to nie było jakieś tam drażące. Ale wiesz, jak się szło przez Orle, ja tam mieszkałem gdzieś koło, koło Waloczki, to sąsiadem byłem. I wiesz, i zawsze taki budynek był, a to był świat parterowy.
Wie, to wszystko było w parterze, tak dalej.
Jak się jechało furą z sianem, to się patrzyło nad domami.
To tak, tak, żeby była jasność. I nad tym, wiesz, króluje taki budynek. Jak chcesz, to on korci, żeby zajrzeć, wiesz. Już tam przy jakoś do sześciolatków do, dopuszczono resztę chłopaków z rocznika i okazali się tutaj Szuwarowo-Bagiennej, z Glinek, nie? Tak dalej. No to już jak pierwsze poznanie, to oni siebie na, na swoją dzielnicę, jak na swoją dzielnicę, to wiesz, oprócz, że tam, wiesz, te glinki i tak dalej, to było pi, coś tego, wiesz, ta kopalnia, te wszystkie rzeczy i tak dalej. No ale jeszcze bożnica. I można wejść. Oni mnie tam wprowadzili, tam żeśmy łazili. Wiesz, jak te pierwsze wejście, to ja już nie wiem, tysięczny raz powiadam, pamiętam, że mnie aż to przygniotło, dlatego że może wiesz, może te, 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 te kolory tych wszystkich malowidł może były świeższe jeszcze tak dalej, ale tak przysiadłem, pamiętam, tak jakbym, teraz mówię, czytając książkę Alicja z Krainy Czarów, tak jakbym się tam przeniósł, wiesz. Inny świat to w ogóle obce było, bo no skąd u nas lwy, jakieś węże, wiesz, takie, takie rzeczy to ja widziałem gdzieś tam w książce, jeszcze w zoo nie byłem, nie, e, może gdzieś tam byłem, raz przyjeżdżało zoo, to słonie widziałem, nie, ale, ale, ale do Bielska było, pamiętam, ze słoniami, to też byłem jeszcze w przedszkolu, także e, no to było, wiesz, coś takiego, no inny świat, nie, inny świat, no i później, wiesz, no, później jest, wiesz, później wiek dojrzewanie, sranie, to się myślisz, nie tą głową się myśli, że tak powiem, i, i, i tak dalej.
Z cyrkiem.
Później, wiesz, no wszyscy się wcześniej żeniliśmy, to i wcześniej te dzieci, to są obowiązki, to są wyzwania, to jest bezrobocie, to jest próba, wiesz, jakiegoś tam robienia small business.
Ale też rozmowy, bo, ale też rozmowy, bo twoje pokolenie miało ten większy komfort niż moje, że ty jeszcze właśnie rozmawiałeś z ludźmi, którzy pamiętali czasy wojny, pamiętali tych Żydów.
Słucham? Nie, no. Mhm. Tak. Tak, tak, ale wiesz, jak wówczas ja to słyszałem ich opowieści, słuchałem opowieści, łaziłem między tam gdzieś imię podczas posiedienek i tak dalej, to gdzieś tam się kodowało, ale to było dla mnie nieważne. To było, wiesz, tam, wiesz, to było, to wiesz, ja nie wiem, no mało które dziecko jest, wiesz, no ja bym, wiesz, dla mnie był ten czas sport, później jak sport, to oczywiście w pewnym momencie zaczynają być płeć przeciwna, mocno zainteresowany byłem, na pewno, no i no już teraz już minęła pora godowa, tak? Ale to, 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 to jest jakby normalne, tak się rozwijasz, no wiesz, no jakby tego, ale wiesz, no, no co on ty ci dziadkowie ich tam traktujesz tak pół serio, wiesz, oni ci opowiadają, coś śpiewają, coś tym, a ten łeb jeszcze nie koduje.
Mhm.
Nie było, te, bo gdybyś na takie możliwości, wiesz, te aparaty do nagrywania tego, może na pewno byśmy coś nagrywali, bo, bo każdy kręci rolki teraz i tak dalej, nawet dziesięcioletni gówniarz czy siedmiu, tak?
Mhm.
Tak samo bym, gdybym miał takie możliwości, to bym nagrywał tych dziadków, dla, może dla jajec nawet, wiesz, dlatego, no, ale tak niestety nie było. Żeby to, żeby zmądrzeć, to jeszcze tych paru lat się potrzebowałem, tak? Mimo że wiesz, no mądrość to była tak, wiesz, dobra, fajnie, bo na, na ziemię sprowadzało wojsko, takich kozaków, wiesz, moment, dwa lata posiedzenia świadomie gdzieś tam w kolektywie kilkuset kurda chłopa, to To robi swoje, wiesz, jak już masz ten na ukończenie, czekasz, żeby wyjść, ale już masz poukładane, pójdę do pracy, mam dziewczynę, żenię się i tak dalej. I tak było, wiesz, no wyszedłem, po tygodniu się ożeniłem, nie? O, raz, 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 bo musisz zakładać, trzeba zdobywać świata, szkoda czasu na pierdoły, nie? To wszystko stracić. To też nie było, wiesz, ten, ten, ten okres, chociaż ci powiem, miałem kumpla, takiego jednego z lepszych, że robiliśmy teatry, nie teatry, tam różne, wszystko zrobiliśmy to, co nie, nie, w sumie nie związane z wojskiem, żeby było, żeby nie robić tej wojskowości, ale nie wiem, no teatry tam, tego. I Krzysio mieszka jeszcze tutaj na wsi i tak dalej. On mówi, on mówi, że słuchaj, jest Żydem. A mnie to w ogóle nie interesowało, więc jesteś mój kumpel, nie? Tam on mówi, słuchaj, moja mama to Żydówka, to, to, a ty... Przestań, Krzysiu. Tam nieistotne tam. Istotne to są, wiesz, baby, piwo, rock and roll, że tak powiem, a nie tam jakieś takie pierdoły i tak dalej, nie? <laughs> Cię zajeżdżam na wieś, jak do, do ciebie trafisz, trafisz, jadę, a jak, na bramie, na bramie, na ten, na ogrodzeniu są te menory albo, albo wiesz, gwiazdy Dawida, no, no dopiero tak, to, wiesz, nie? Później się zarażam antysemityzmem. Już tam, wiesz, po wojsku, parę lat jakiejś takiej fajnej, normalnej aktywności, a jak się to przemiany za tego, zawala mi się świat, e, jestem rozgoryczony, nie mam pracy, e, dziecko, kurwa, nie mamy na, nie mamy na fajory, kurwa, wiesz, no spekuluję, jeżdżę gdzieś tam za tego, prima, ekstra, prima, takie były wstrętne papierosy paliłem z żoną, wiesz, no do tego żeśmy sięgnęli.
Kryzys.
I gdzieś tam się, wiesz, w międzyczasie pewnie od kolegów jakiegoś starszych, takiegoś antysemityzmu się nauczyłem, nie znając słowa antysemityzm i co to semita w ogóle, wiesz, nie? Ale no, wszędzie Żydów widziałem, za cały świat winiłem Żydów i, i wszędzie tego, wiesz.
Ale to było takie... E, tak. Wszystko co złe to przez nich, tak.
No i opowiem ci, że bardzo w skrócie, bo to już tysiąc pięćdziesiąty czwarty raz opowiadam, że, że wiesz, jak myśmy tam wszyscy jeździli, spekulowali na, na tą Białoruś tu najbliżej, do Mińska, to się zaprzyjaźniło z jakimiś, wiesz, tutaj rówieśnicy, tutaj jakieś tego. I też takich rówieśników poznaliśmy, zaczęliśmy do, do siebie jeździć, wiesz, Żana, Tolik, te sprawy, wiesz, te, mieli syna z tego samego, co i mój pierworodny z trzeciego października, wiesz. Tolik jako alkoholik no nie pił, to był wyautowany, no ale Żana czemu nie, a Marek czemu nie, wiesz, a wiesz, się żyło tam co dzień restauracja, my z Żaną po tych restauracjach, Tolik tylko nas woził, Żana pierwsza bójki zaczynała, wiesz, no mieliśmy wiele wspólnego, o, i wiesz, no się wypijało i się, no kurczę, młodość, młodość, szaleło się, nie? I słuchaj, tak mija rok czy dwa, po jakimś dwóch latach zajeżdżam któregoś razu też taki napakowany, że zaraz się będzie działo, ale widzi mnie na balkonie, wiesz, ta Żana i wybiega, wiesz, na klatkę schodową i Marek, mam do ciebie prośbę. Mówię, co takiego? Nic nie mów o Żydach. No bo wiesz, przy wódzie to kurwa, wszędzie Żydzi, e, to wszystkie Żydy, Jewreje, blacha tamtego, nie? A my czemu? A my, mój papa przyjechał z mamą. A jebut twoje mać. No wiesz, to co, co się stało? Kurwa.
Ja pierdolę, musiałem się po ziemię za, zapadnę. Ze, ja, to zawirowało to we mnie wszystko, ja może nie wiem, może zbladłem, może byłem kolorowy, może nie tego. Zamilkłem. Zamilkłem, więcej w życiu nic nie powiedziałem od tej, tej pory. Myślę, kurde, jaki jestem dureń jestem, Boże ty mój, ja w życiu nie widziałem Żyda. Piję, hulaję z dziewczyną trzy lata, czy tam dwa, <laughs> kurde, ona jest Żydówka, może i widać, że ona, ja nie wiem, bo później dopiero zobaczyłem, że ona rzeczywiście może, może ma jakieś tam, tego, to było takie istotne, a takie bzdury, jakie musiałem przykro być, wiesz. Kurde i no ja nie mówię, że ten grom to mi zleciał, pierdylnął w ten durny łeb, że jestem nieedukowany, gdzie ja, w którą stronę idę, to nie tędy droga, to życie, tak, nie? O, i jakby się wówczas dostałem tego wyzwolenia. Z tych wszystkich, wiesz, anty, wiesz, rasizmów, nie wiem, ksenofobii, jakiejś strasznej, tak dalej, tak dalej. Jakimś, jakim trzeba być głupolem, jakimś tam, nie wiem, nie lubić innej nacji i tak dalej. Ja, ja jestem, się pytasz, przedstawiałeś mnie tam różnie, tak dalej, tak dalej. Ja się po latach ci powiem, jako chrześcijanin, ja jestem Europejczykiem. O. Jestem Europejczykiem i wszystko na ten temat. Mimo że Polak, możesz, mogę się nazywać, mogę Ukrainiec się nazywać. Oczywiście bliska mi kultura ukraińska, jakby chcąc, nie chcąc, prawda, z, z tej jej się wywodzę, ale ja jestem Europejczykiem. Kiedyś to usłyszałem trzydzieści lat temu, będąc w dziewięćdziesiątym drugim roku u, u swego szwagra, który ujechał tam do Niemiec i tam mieszkał, i on mówił mi, wiesz co, ja jestem Europejczykiem, ja nie jestem Polakiem, jestem, ja jestem Europejczykiem. Ja tymi wartościami żyję, ja też tymi wartościami żyję, jakie by one nie były.
Aczkolwiek o korzeniach.
No mówię, jestem Europejczykiem, ale z wielkim poszanowaniem tradycji. Tej naszej lokalnej, te, te, wiesz, tych naszych świąt, tej całej celebry, to jest dla mnie bardzo ważne. Yy... Nie chcę tu deklarować, czy ja jestem ateistą, czy nie, ale, ale dla mnie jest bardzo ważne, nie wiem, te wszystkie, nie wiem, celebry tam cerkwi i tak dalej, czy tam... To ja po prostu, bo to jest, ja idę do swojej cerkwi, wiesz, nie, nie czuję tego, pójdę w Bielsku do cerkwi, nie? Ale ja idę tutaj do Jorlańskiej, to wiem, że tu mój dziadek chodził, pradziadek chodził, tu mój stary dostał kopa od, od, od stróża bednarskiego, jak ukradł tam garść ke, keszu z tego, z, tam z takiego koszyka, nie? Czy te tu chłopaki to robili, takie jajca. Ja tu motorynko wjechałem z kumplem kiedyś dla szpanu. No ale Baćka Tokarewski był wyrozumiały człowiek, no.
Ale to jest historia.
Wyrozumiały był człowiek dla naszych, tych, bo on wiedział, że to emocje. Także to jest dla mnie, wiesz, taki element kultury, wiesz, jakby nośność tego.
A ta, a ta kultura żydowska też jest elementem tej kultury i tej historii.
A to wiesz, no a tutaj ja, dokładnie, jakby nie tego, jak ja znam, wiesz, opowieści zbierałem różne, wiesz, facet mówi, wiesz, szczególnie jak mój ze Zbucza taki, pamiętam, pan opowiadał, mówi, wiesz, chciałem się podpisać pod, tu do szkoły, nie, i, i wiesz, podlizać chłopakom orlańskim, no to, no co, no to dali mu, wiesz, yy, pół worka wróbli, wiesz, no i wiesz, pójść tam, wiesz, ci się modlili, go tam się wypuścił, no, no wiesz, no czy to było dobre, czy nie, no wiesz, no tak, taki, no to tak było, no, jakby tego nie, wiesz, nie, nie usuniesz, także, także wiesz, tutaj Przy tym wszystkim tego, to jest najważniejsze, wiesz co, więc w końcu zaczynają szukać na mapie, gdzie ta Orla jest, tak. Jeżeli mamy jakiś imidż, każde, wiesz, każde miasto dzisiaj miejscowe szuka swojego, wiesz, wizerunku. Nie wyprzesz się tego. Jakbyśmy się te białoruskie czapice czy ukraińskie przebierali?
A czy, a czy masz właśnie wiad- y, y, takie wrażenie, bo ja trochę zauważam, że też właśnie się zmieniła ta, to właśnie myślenie, ten taki antysemityzm, nienazwany antysemityzmem, trochę w, w tej naszej lokalnej społeczności zanikł.
No. No, no.
Może właśnie dzięki temu, że tej, tej całej działalności,
Być może, wiesz, ja, ja to, ja to tak, wiesz, ja myślę, że, że on jest tam jakbyś trochę ukryty, bo to trochę, to się budzi, to się właśnie z tego rodzi, z tego, wiesz, z tego mm, nieznajomości tematu i tak dalej, tam się, wiesz, jakieś tam powtarzania, powielania bzdur, ale ja bardzo szanuję nasze, naszą społeczność orlańską, ja dziękowałem jako pierwszym, wiesz, że tego, że ja, że ja mogę to robić, że ja nigdy od nikogo, no oprócz, to wiesz, ekstremisty na wózku tam, czy jakiś tam, wiesz, po, pojebańców się zawsze znajdzie, ja, ale to są jedna, dwie osoby, tak?
nieznajomości.
Ja nigdy od nikogo tutaj w Orli żadnej krzyw, jakiejś krzy, krzywdy słownej, nie obrażenia mnie, czy, czy tego nie, nie, nikt mi tego w oczy nie powiedział, nie? Czyli jest jakieś przyzwolenie. A wiesz, z, tak, z dalszej perspektywy, ja już więcej nie chcę kandydować, szukam fajnego, żeby jakiegoś następcy, bo wiesz, słowo sołtys teraz coś, coś znaczy w tym, sołtys z Orli, nie? W tym świecie, nie? I tego. Ale trzy razy mnie wybrano na tego sołtysa, wiesz, i to wybiera cała wieś.
I na radnego.
To nie to, że jakaś ulica jedna wybiera kogoś, bo też byłem radnym z, z jednej czy dwóch ulic, ale, ale, ale tego, także wiesz, mm, także to jest jakby, jakby tego, ja mówię, za to, że mogę robić, za to, że mi nikt, za to, że się nie przeszkadza. To też jest ekstra, wiesz, że, że nie ma tam takich tego. Dobra, no ktoś...
Albo czasem nawet dobrym słowem się powie, to no fajne, przyjechali turyści, fajnie to wygląda.
Nie, słuchaj, kupa osób przychodzi z Orli pomaleńku, wiesz, jak sami się nie przełamują, to do nich ktoś przyjeżdża, mówi, chodźcie, macie coś takiego ekstra, wiesz, i tego. Kiedyś zrobiliśmy, wiesz, było jakiś, wiesz, Iwana czy coś, a ja zrobiłem nocne zwiedzanie synagogi, wiesz, tym tego, jesienny Iwana, to wiesz, krótki dzień, dziewiątego października i tak o dziewiętnastej tu już ciemno i tak dalej. Zaczęli wyłazić, wiesz, bo przyjeżdżali na Iwana dzieci z miasta. I tych rodziców zachwiasz i chodź, a mój demo, bo że...